Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Odcinka dawno nie było, bo chyba tydzień temu był. Mam nadzieję, że też tak się uda mi je nagrywać. To będzie teraz sprzątane w kurniku niedługo. I dzisiaj będzie film z drobi bardziej. Zaczniemy może od przepióreczek. Ich stan to 4 kurki i kogucik. Jajka cały czas wszystko jasne, jest dobrze. Będzie trzeba wszędzie teraz posprzątać. O, przepióry. Tak się wyglądają. Jest im tu, wydaje mi się, bardzo dobrze. Jajka niosą, ładnie się trzymają. I no. Kolejne to będą, pokażę tutaj teraz, o. Kurczaki, nioski, w sensie ze stada niosek. Widać, są tu różne, różniste. Na przykład jest jakiś taki. Jest kilka z obrośniętymi łapkami, chyba ze 3. Zobaczymy, co tam z tego będzie. Taki trochę późny lęk, ale coś na pewno mam nadzieję, że będzie. Kolejne to są kochiny. Jest tu kilka kur płatwianych, kilka porcelan i kilka takich, które weszły mi odbiegając trochę od barwy. Bo to jednak pierwsze pokolenie. W sensie no, pokolenie pierwsze raz u mnie są te, więc jeszcze nie jestem pewien, która jak barwa w krwi jest. Niedługo będę wyselekcjonuję najlepsze. Niestety porcelanki mi tylko 4 zostały, 2 koguty i 2 kurki. Więc wydaje mi się, że kurki wyglądają raczej dobrze, więc chyba obydwie kurki zostaną i jeden kogucik. Więc będzie chyba tylko kogucik na sprzedaż z porcelanek. A z kur płatwianych mam nadzieję, że też mi się uda zebrać tak gdzieś może z 2 kurki koguta albo z 3 kurki koguta. I no, już pewnie widzieliście, albo jeszcze nie. Znaczy to jeszcze wam pokażę. Jest kilka białych. Nie wiem, dlaczego wyszły białe po moich starym stadzie. Więc no, ale są białe. Więc jak ktoś będzie chciał, są na sprzedaż parki lub same koguty. Chyba jest jedna parka i jest 2 koguty. Jest też taki prawie cały jasny, taki fajny czarny. Jest złotoszyja, akurat złotoszyja to jest czysta złotoszyja, bo kogut i matka były złotoszyja. Z tego jestem pewien. Jeżeli się nie mylę, to mam takie dwie albo jedną. A tu mi się kaczuszka wykluła kaczuszki. Jest tak późny lęk, ale jest. Jakby ktoś był zainteresowany, to tylko odbiór osobisty albo na sprzedaż. Wszystkie małe. No widać, są takie na przykład różne kochiny. Jakby komuś się jakiś spodobał, czy coś, to można pisać.
O. Tak się prezentują. O, jest kilka tylko czarnych. Piękna, ładna, podoba mi się bardzo. Tylko są jeszcze małe akurat, więc one jeszcze do sprzedaży trochę. A tu jest jak ładna kurka porcelanowa. Jest też kilka ładnych kogucików, ale niestety ja zmieniłem hodowlę barw tylko na porcelanę i kuropatwiany, więc o, tyle jeszcze jest różnych. Jakby ktoś był zainteresowany. I no. To jeszcze jedno, co tam mogę pokazać wam. Tutaj kury. Tu jest koleżanka nasza, czubatka. Pospolicie zwana czubatka holenderska, czy jakoś tak. Ale ona nie, no, to jest polska czubatka. Miniaturowa. Tamta silka, mieszanka to jest foka teraz aktualnie. To jest z młodych. O, brahma kurka. Kaczor. Różne różniste. O, tu kaczor kolejny. I tu kaczuszki. Jeszcze gdzieś jedna powinna być, nie widzę. Bo trzy kaczki i trzy kaczory. Nie, trzy kaczki i dwa kaczory. Z młodych były. No gdzieś musiała zostać, bo jej nie widzę. No ale dobra. Tu jest kaczor stary, który zostaje. I no. To chyba już wszystko, co bym chciał wam pokazać w tym dość krótkim odcinku. I no. To tyle chyba. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć. O, kaczuszki. I no. Cześć.